Witamy, witamy.
Hejka. No pięknie.
Lecimy, lecimy. Yy, no Daniele lecimy. Wziąłem sobie adprociaka. Planuję tak z godzinkę pochodzić z A T Pro, z Garecikiem. Yy, zobaczyć jak to. Yy, powrót do przeszłości. Zobaczyć, jak to było. No i zobaczymy, czy coś jeszcze wyjdzie. Czy będą jeszcze głębsze sygnały, bo przy Garecie mam Nel Tornado. Yy, dobra. No.
Powiedz, że chciałeś większą cewkę, a nie tutaj marudzisz do powrotem.
No, chciałem większą cewkę, szybciej, szybciej po prostu więcej.
No, szybciej, szybciej coś nazbierać, no.
Yy, no, dokładnie, żeby, żeby trochę się odkuć. Dobra, do zobaczenia na, na, do zobaczenia na miejscu.
Hejka.
O, pff. <laughs>
Ale poszły.
Poszły na świeżą trawkę. Kiedy będzie padać?
W maju.
<laughs>
Dobre pytanie.
Patrz, jak ten zasuwa, patrz.
O, pa, leci. Tr, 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 tr. Dajesz, dajesz. Dobra, odpalam.
A jest tam.
Odpalam dziadzie i lecimy. No. Wygrałem konkurs na pokrętło <laughs> od lampy naftowej. Nie było za głęboko.
Na co?
No pokręteło. Aufstyk, Brenner. Także pierwszy fancik. Lecę dalej. Bo, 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 bo. Trzeba wygrać konkurs na pierwszą monetkę.
To takie robaki, widziałeś te takie, co to jest?
To są larwy jakieś.
No tutaj jest taką masakra dużo, nie? Fu, jak to paskudnie wygląda.
Larwy jakieś, motyle albo coś. Mam sygnał. Nie wiem, czy słychać, bo dosyć jest cichy, ale jest taki ładny. sześćdziesiąt parę na siedemdziesiąt skaczący. I pewnie będzie powyżej dwudziestu centów. Bo tak pokazuje adprociak.
Młoty. Spróbujmy na żywo. Teraz sześćdziesiąt parę. Mam już w ręce. O, jest robaczek. <laughs> Co my tu mamy fajnego? Plomba. Proszę bardzo, jest plomba na żywo. Chyba plomba. Już przeczyszczę. Post. Imt. Coś tam, coś tam. Coś tam na niej jest. No już druga taka z tego pola. Znaczy z tej działki. Plomba.
Zobacz, ile u mnie bije, czekaj.
Mam sygnał dziewięćdziesiąt jeden, taki w miarę stały. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden. Spróbuj tutaj.
Tu?
Nie, no tu. Co?
dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem. Ten, strasznie ten.
Teraz.
Nie trzeszczy ci w słuchawkach? Bo mój zwariował.
Tak?
Mhm.
No to zobaczymy, co to jest.
dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem. Ewidentnie żelazo.
Tak? Nie wyszło.
Taki może być żelazne, wiesz, coś dużego żelazo.
Mi to bardziej wygląda takie sreberko grubsze albo aluminiowa łyżka.
Na czas.
Oj, szpadel, spadaj. Wyszło. trzysta osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
Nie blaszka.
Trzeci raz to samo. To jakieś, ktoś mi pisał, że to są styki. To jest mosiądzu, a to jest aluminium.
Jakieś styki może być elektryczne. Kiwie. Dobra, nic, lecimy. Zbyniu, co daje sygnał czterdzieści osiem w wodzie? <laughs> Kurczę, nie wiem, czy pamiętasz, jak to na Gareciku było, ale wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Jest dziesięć groszy. dziewięć dziewięć. Mam pierwszą. Cieszysz się? <laughs> Sygnał czterdzieści osiem, kurczę, normalnie. No niemożliwe, żeby było dziesięć groszy. Patrzę, jest. Tutaj leży krągłość na oko. Jakiś guziczek, chyba plastikowy. Ale patrzcie tutaj. Patrzcie, jak głęboko. I tutaj nadal się, nadal się jeszcze nie dokopałem. Ile pimpek ma? piętnaście. Czekaj, to jest miarka. dwadzieścia, dwadzieścia dwa centymetry plus piętnaście, trzydzieści siedem centymetrów. I muszę tutaj jeszcze kopnąć. Sygnał był na kolor, ale to tylko aluminium. Znowu to samo pole i znowu wieje.
Wieje, wieje.
Uważaj, żeby cię nie przewiało znowu. Klamereczka, raczej współczesna.
No. Coś takiego jeszcze znalazłem.
No to samo co ja.
No, nie wiem, co to jest. Jakaś, chyba to jest jakieś obicie do czegoś.
Tak myślałem, ktoś, ktoś napisał, że to może być jakiś stycznik. Czy to jest aluminiowe?
No nie wiem, co to jest.
Według mnie jakaś nabijka ozdobna. To już czwarta taka. I dalej. Dalej są sygnały. Dalej się dzieje.
Są, ale to jest jakieś śmieciowe dalej.
A między tymi śmieciowymi wiesz co będzie?
Nie wiem, co będzie. Na razie ja mam same śmieciowe.
Sreberka, sreberka. Kolejny fancik. Z dosyć nie widać. No, dwudziestu pięciu centów, trzydziestu. Sygnał osiemdziesiąt siedem, równiutki. I takie mosiężne pokrętło. Był sygnał siedemdziesiąt dziewięć i tutaj już widzę Dwa grosze. Nie było głęboko. dziesięć centów, dwanaście. czterdziesty dziewiąty. No i jest druga monetka. Z jednego dołka była resztka harmoniki, z drugiego dołka była blaszka mosiężna, a teraz mnie skubaniec oszukał, bo jest żelastwo dosyć grube, no ale było też głęboko, także dał mi sygnał na kolor. <laughs> Obok mam następny dołek, za chwilę sprawdzę. Sygnał pięćdziesiąt dwa równiutko i już widzę, że jest krągłość pięćdziesiąt groszy, ale czterdziesty dziewiąty w miedzioniklu. No i całkiem przyzwoity stan. Trzecia monetka. Sygnał czterdzieści pięć. Jeszcze nie wiem, co to jest. Ach. A miałem, kurczę, normalnie ten, że, że będzie sreberko. <laughs> Piąteczka. Ale elegancki stan. Super. Jest czwarta monetka.
Tam jakieś modły odprawiasz po tych dziurach, czy co?
No, modlę się.
Aha.
Ile masz monetek?
Dwie.
Dwie? A ja cztery. No i nic z tego. Tak tylko mówię. Informuję cię. Dobrze. <laughs> E, nie było głęboko. dziesięć centów max. Yy, tutaj był jeden sygnał. Wyszła piąteczka. Sygnał jest taki skaczący trochę, ale, ale kopiemy. Może będzie krzyżyk, medalik, a może będzie śmieć. O! O! I kawałek dalej kolejny ciekawy artefakt.
Taka, nie wiem, złączka. Ciężko powiedzieć, co to jest. Z mosiądzu to jest. Tak, z mosiądzu. Na garacie sygnał taki czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. To potrafi być bardzo ładny, malutki guziczek. Dlatego ja w sumie od, od kalibru czterdzieści cztery yy, zaczynam kopanko. O czterdzieści, czterdzieści jeden, dwa to zazwyczaj jest folia. Wiadomo, że może być złoty kolczyk. Powinno się kopać każdy sygnał. No ale, ale, albo nie wiem, co to jest, ale mi to wygląda na jakąś zniecioną szkatułkę. Taką bardzo ażurową, piękną. Gdzieś koło dziesięć na dziesięć milimetrów kwadraciki. Fajny fancik. No i sygnał ogólnie ciekawy, właśnie czterdzieści cztery. Dobra, fajnie. Lecimy dalej.